Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem pokażę Wam boisko piłkarskie. Tutaj znajdują się trzy szatnie. Ozdobiłem glowstone'ami, żeby coś było widać. I słupkami kresu. Ale wychodzimy na murawę. Bramki może nie wyglądają najlepiej, ale trybuny myślę, że jak najbardziej. Tak wygląda budowla od zewnątrz. Przypomina spodek kosmiczny troszeczkę. Tutaj są przejścia, w przyszłości je połączę i zrobię schodki na dół. Tutaj gdzieś mniej więcej, żeby się dało tak wejść na stadion na survivalu. Zrobimy sobie tutaj drzwi. A na początku schody. Okej. Mm. Szybko nadbuduję troszeczkę. Tak, żeby się dało przejść, zbuduję troszeczkę wyżej. Hmm. Chyba jest. Jeszcze podłogę zmienię. Mhm. Przesadziłem. Tak będzie ok.
A teraz sobie dokończę trybuny. Mnóstwo jest z tym roboty. No i chyba to byłoby na tyle z tego odcinka. Zachęcam do zostawienia subskrypcji i dzwoneczka. Do zobaczenia.